Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku programu Lekko Stronniczy moim gościem będzie Włodek Markowicz.
Aż zawiało. Nie patrz na swoje memy. <laughs> Co za typ.
<laughs> Śmiech.
To będzie w piątek. Piątek przegląd memów w ogóle. O, w tym tygodniu.
Już mówiłem wczoraj.
Karol, mam żart dla ciebie.
Żal? Czy to będzie dowcip?
Żart!
Normalnie będziesz opowiadał dowcip? Przychodzi baba do lekarza i tak dalej?
No.
Okej.
Nie, ale to z prawdziwego życia się wzięło.
Nie no wiadomo, to zawsze najśmieszniejsze, nie?
Słuchaj, bo Monika jechała na zakupy i ja mówię, to ja też ci zrobię, czym się nie śmiesz jeszcze?
Mhm.
I ja też ci <laughs> zrobię listę zakupów, bo zawsze Monika decyduje o tym, co kupujemy, bo jakbym ja kupował, no to wiadomo, że tylko chrupki, chipsy. Ona mówi, no tylko żeby nie było coli i Pringlesów. <laughs> Ja mówię, dobra, może być Pepsi i Lejsy.
Dziś będziemy, drodzy Państwo, rozmawiać o bardzo poważnej sytuacji.
Co dziś? O czym? O jakiej?
Gliwice. Martwa 65-latka przyszła do banku opłacić rachunki.
To nie jest śmieszne.
Przecież pani nie żyje! W cudzysłowie, jak podaje Polsat News.
Od razu popatrz, lead, od razu już źle. Po co jeszcze w czasach koronawirusa właśnie chodzić do banku, jak można robić przelewy internetowe? Ja wiem, że całe życie się tak robiło, że człowiek przyzwyczaja, wiem.
No ale wiesz, jest ten aspekt społeczny, czyli spotkasz sąsiadkę, kogoś tam.
Pewnie jakbym był... Nie wiem. A, okej, no to jest warte 4 złote.
No to przy okienku, oczywiście, że tak. Dwa, zdziwiłbyś się, jak dużo osób starszej daty nie ufa bankom.
Nie wiem. Nie ufa bankom?
Nie ufa bankom. Tak, tak, tak. I to idealnie pokazał koronawirus.
Bardziej ufają.
Pamiętasz, jak był pierwszy lockdown, to przecież były artykuły o tym, że ludzie masowo wyciągają pieniądze z banków. Ile wyciągnąłeś?
Dychę.
Oho, 10 tysięcy miałeś? Skąd miałeś 10 tysięcy?
Tysięcy?
Lewizna czy po podatku?
Już wybrane.
Czemu mi nic nie dałeś?
Bo to jest ta moja część. No i właśnie Monika robiła jeszcze porządki w szafie.
Zrób tak jeszcze raz, masz chłodną dłoń.
<laughs>
Mm. O! <laughs> O!
Mało źle się czuję. No chodź tu. <laughs> A uszy? Jeszcze uszy sprawdza. Uszy, bo jak to jest gorączka, to uszy gorące.
Uszy? A ściemniłeś kiedyś ten termometr?
Pewnie nieraz. Nie żeby zacząć, tylko żeby przedłużyć. Czy na przykład już nie miałem...
L4.
No, że na przykład 3 dni nie byłem, no i żeby czwarty jeszcze nie był, no to troszeczkę tak.
Bo miałeś do czwartku, no został tylko piątek.
Nienawidziłem wracać do szkoły po chorobie, bo się bałem, że właśnie coś mi ominęło, że coś nie wiem.
Ominęło cię.
No i mi zawsze mi omijało.
Zawsze ominęło.
No, wiesz co znalazła Monika po tym?
A, to jeszcze to tak. Tak?
W ogóle podpałkę. <laughs> Wiem, podpałkę.
A na koronawirusa kupiłeś podpałkę?
No.
<laughs> Taki preppers najgorszy.
No.
Poproszę podpałkę do grilla.
Ludzie tam wody, wiesz, a ja podpałka.
Jakby trzeba było coś podpalić.
Podpalić.
Włodeczku, miasto, w którym 65-latka przyszła do banku, powinno ci się bardzo dobrze kojarzyć.
Od czego ta sprawa? Gliwice. Letnia. Gliwice?
Mhm.
Gliwice?
No właśnie. Wiesz, gdzie jest jedyna w Polsce fabryka Opla?
No nie wiem, ale strzelam, że w Gliwicach?
W Gliwicach.
<laughs> Opel Manufacturing Poland Spółka z o.o.?
<laughs> Na pewno silniki.
Może potrzebują księgowości?
Właśnie. Tym niemniej, nie wiemy, czym jeździła pani, czy jeździ pani w Gliwicach, natomiast ona przyszła faktycznie do banku, gdzie przeżyła niemały szok, gdy poinformowano ją, że nie żyje.
No nie jeździła, nie jeździła. No jak 60. Olu, daj tam muzyczki, suspense, accents.
Okazało się bowiem, że uśmiercił ją, no kto w tym kraju uśmierca lepiej niż ZUS. Roztrzęsiona i zapłakana kobieta, w sumie się nie dziwię, postanowiła natychmiast wyjaśnić sprawę. Od 27 lipca zdaniem Zakładu Ubezpieczeń Społecznych kobieta jest martwa. Tymczasem żyje i ma się bardzo dobrze, a o tym, że formalnie znajduje się już na tamtej stronie, dowiedziała się przez przypadek, gdy przyszła do banku opłacić rachunki. Nie wiem, jak to pani powiedzieć, zaczęła delikatnie jedna z...
Czy to ci tak?
Jezu, jaki to musiał być cringe.
No. Której książka, nie?
Proszę szczerze, wszystko zniosę, odpowiedziała 65-latka. No i dowiedziała się. System wyświetla jej konto na szaro. <laughs> Jest polecenie Zakładu Ubezpieczeń, by zablokować wysyłaną na początku sierpnia emeryturę. Aha, bo oni jej przestali płacić emeryturę przez to też.
No. Powód: kobieta zmarła 27 lipca, opisują Nowiny Gliwickie. Pani Wanda była w szoku.
No wiesz, jaki to musi być szok dla 65-latki? ZUS o tobie zapomniał. Jakie to musi być smutne.
Do błędu doszło z winy naszego pracownika, który na podstawie złożonego aktu zgonu dokonał błędnej identyfikacji zmarłej w systemach informatycznych. Imię i nazwisko osoby wskazanej w akcie były tożsame z danymi tej, której niesłusznie wstrzymano zapłatę świadczenia.
Ja chciałem cię zapytać, Włodeczku, czy gdyby faktycznie zdarzyło się tak, że zostałbyś uznany za martwego przez jakiś system, na przykład, nie wiem, panowie policjanci cię zatrzymują gdzieś i patrzą, ale o kurczę, nie możemy panu wypisać mandatu, bo pan nie żyje.
Nieżywego. Przez YouTube'a zamknął mi konto.
Ucieszyłbyś się czy zmartwił?
Zmartwiłbym się.
Zmartwiłbyś się?
No.
A widzisz, bo ja sobie myślę, że to fajnie byłoby się tak poczuć poza systemem przez chwilę.
No. Nie.
No wiesz, martwy?
Który jest...
Okej! Teraz mogę robić wszystko. Poważna sytuacja. Pani w Gliwicach, 65 lat, przychodzi, nagle jest poza systemem. Zrobiło się jej smutno.
No, to już super smutna historia.
Po to jest lekkostronniczy program reporterów, ale też, że upomina instancje państwa polskiego z kartonu i patyków, żeby nie uśmiercać ludzi naszych.
Że podnosi na duchu. O!
Ta pani jest czyjąś matką, jest czyjąś córką, więc wiesz, nie róbmy takich rzeczy, no.
No ale to błąd. Ale powiedzieli, że to jest błąd. To był błąd.
No ale to nie róbmy takich w przyszłości rzeczy, no czym chcemy żyć w kraju.
Karol, każdemu się zdarza błąd, na przykład dodawać za dużo śmiechów z łóżki.
Dalaj Lama nawet napisał, że Karol montował.
To nie był Dalaj Lama, ty to napisałeś.
Nie, no ale Comic Sansem?
<laughs> Dalaj Lama, po polsku.
No.
On nie zna polskiego.
No jak, przecież to jest Dalaj Lama.
W brzuchu ci burczy, Karol.
No, banankę sobie otworzę.
Nie teraz. Po odcinku zjesz. To nie jest odrobina profesjonalizmu, chęć do pracy.
Jeden gryz.
Ludzie się chcą zrelaksować.
Nie jadłem śniadania dzisiaj, przepraszam.
No to, ale nikogo to nie interesuje, Karol. Ja miałem czas, żeby przyjechać z Krakowa i zjeść śniadanie.
No tak, ale byłem na imprezie wczoraj.
Ale to nie jest usprawiedliwienie. Jak idziesz do pracy i mówisz szefowi, przepraszam, że się spóźniłem, albo w ogóle nie przyszedłem, no ale byłem na imprezie wczoraj. On tak, a, k***a, trzeba było tak od razu mówić, czemu nie mówiłeś?
No.
Kolejna osoba, która zrobiła specjalny adres mailowy. Co wy się boicie wysyłać nam maile z waszych prawdziwych adresów?
Mamy podać ten mail?
Panowie, jak się oświadczyć? Pyta oby przyszły mąż, więc nie podpisany. Włodku i Karolu, Karolu i Włodku, cześć, hejka, dzień dobry, szczęść Boże. Jakiś czas temu w LS-ie pojawiło się pytanie, jak znaleźć dobrego męża. Ja mam inny problem. Znalazłem kobietę idealną. Mądra, piękna, zaradna, ogląda LS-a. Faktycznie są to cechy kobiety idealnej, którą chciałbym mieć przy sobie codziennie do końca życia, ale nie wiem, jak jej to zaproponować.
<laughs> Oglądałem.
Kilka rzeczy ogarnąłem, nawet już pierścionek, ale trudno jest mi podjąć decyzję co do sposobu zadania tego wyjątkowego pytania. Wy już macie żony, to pytam. Jak to zrobić, jak wy to zrobiliście, jak się nie stresować, macie jakieś pomysły? Nie chodzi mi nawet o jakieś spektakularne oświadczyny typu flashmob w środku, <laughs> jaki głupi pomysł. Czy wyjazd do Paryża, jeszcze głupszy. Ale po prostu rady, o co warto zadbać. Help, please. Jeśli zechcielibyście przeczytać mój mail w odcinku, to byłbym wdzięczny też za komentarze wszystkich lekko stronniczych. Moja ukochana ogląda każdy odcinek, więc...
O!
A to dlatego może, żeby nie było imienia.
Co?
Ogląda każdy odcinek, więc oczywiście nie mogę się podpisać imieniem, nawet założyłem nowego...
No, a widzisz. A widzisz. <laughs> Pozdrawiam was i wasze żony. Oby przyszły mąż.
Pozdrawiamy cię serdecznie, przyszłym mężu.
Bardzo fajny mail. No, to myślę tak, dobrze trafiłeś, jakby bardzo, bardzo dobrze się zgłosiłeś.
Trafiłeś idealnie. Tak.
Wiesz, mogłeś trafić na jakieś forum, które by ci źle doradziło, albo jakiegoś wujka byś zapytał, on by ci źle doradził.
O nie, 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 nie. O. Albo do Brawo mógł napisać.
Idealnie, idealnie trafiłeś, powiem ci, stary, tak dziesiątkę jakbyś rzucił.
Albo gorzej, mógł nie zapytać w ogóle nikogo.
No teraz jak już powiedziałem, że dobrze trafiłeś, to teraz pora na twoją odpowiedź, słuchaj, bo należy ci się ta odpowiedź i za chwilę ci ją właśnie udzielimy, nie?
Tak jest.
Jak dasz nam jeszcze moment, no to ci powiem.
Chciałem zapytać ciebie, jak ty się oświadczyłeś? Czy był flash mob, czy wyjazd do Paryża?
Nie było. A ty nie pamiętasz, jak się oświadczyłem? Ja pamiętam, jak ty się oświadczyłeś. Ty się oświadczyłeś w restauracji. Wziąłeś Karolinę do restauracji poszedłeś.
Nie, w chacie. Oświadczyłem się w chacie i poszliśmy od razu do knajpy.
W chacie się oświadczyłeś?
No. Bardzo spontanicznie się oświadczyłem.
<laughs> Jak gdzieś w chacie oświadczyłeś?
Uklękłem.
Ale tak po prostu?
Mhm. Się oświadczyłem. Karolina powiedziała tak. Poszliśmy do knajpy Moment na Kazimierzu.
Mhm.
Jedliśmy bardzo dobre jedzenie. Wypiliśmy butlę wina, a potem uprawialiśmy gorący przedmałżeński seks.
A to nie można przed seks, przepraszam.
No widzisz, a jednak się da.
Wiem, że się da, tylko mówię, że lepiej nie. Ja nie do końca wiem, czy mogę opowiadać naszą historię, bo ona jest taka prywatna, więc ja się upewnię, jak wrócę do domu, zapytam Moniki i ewentualnie ją dopowiem. No, ale moje było takie, no, powiem, no. Już wiesz, no, okej.
Okej.
Ale na przykład, no mój znajomy, jak się oświadczył, to zrobił tak, że wiadomo, bo nie mam imienia, trudno mi się tu Ryśku, ty Tomku, Zbyszku.
Wiadomo. Popek.
Każdy ma swój styl, prawda? I każdego nachodzi ten moment. Tak jak ciebie naszło nagle,
To mogło być tak, że ja się po prostu oświadczyłem Karolinie w dniu odebrania pierścionka.
poszedłeś, już mam, to idę.
Tak, już stwierdziłem, no to jakby...
No co będę czekał?
No.
Karol, jesteś taki romantyk.
Czy dało się to zrobić bardziej romantycznie?
Z całą pewnością. Ale ja nigdy nie byłem romantyczny.
Dziewczyny, też to z moich doświadczeń już gadałem, mają takie podejrzenia, kiedy ktoś się chce oświadczyć.
Dziewczyny. Czują to.
Jak na przykład zabierasz dziewczynę na jakąś wycieczkę taką właśnie typu coś bardziej ekstra niż zazwyczaj.
Paryż!
Nie wiem, czy do Wenecji, czy coś.
Tak, tak, jak planujesz taki wyjazd, tak.
Myśmy pojechali do Bruges, to z tego filmu In Bruges, bo chciałem zobaczyć, jak to miasteczko wygląda. I jak tam jechaliśmy, to ja się dowiedziałem po fakcie, że on myślał, że ja tam jadę się <laughs> oświadczyć. Przyszło.
A Włod chciał tam pojechać, bo bardzo lubi film In Bruges.
No, ona też i tak chcieliśmy po prostu pojechać, ale głowy mi nie przyszło, żeby się tam jeszcze oświadczać. Żyj z takim starym przeświadczeniem, że...
Ładnie spieprzyłeś wyjazd.
No, nie wiedziałem nawet. Jeśli ktoś tak nastawia, to każdy dzień przeżywa. A może to dziś, a może to jutro, a może to wczoraj. Natomiast znajomy wziął swoją przyszłą narzeczoną nad morze, nad klif i tam nad tym klif...
Tak ją lekko popchnął.
<laughs> I mówi, wyjdzie.
<laughs> Będziesz moją żoną!
Strasznie głupie masz poczucie humoru. Rozumiem.
No i co, jak się oświadczył na tym klifie?
No i wyjął gitarę i zaśpiewał.
No co ty? Ale poczekaj, bo to jest... Próbujmy to sobie narysować, czyli on już idąc na klif, on miał gitarę w futerale na plecach.
<laughs> Nie.
I zakładam, że ona się w ogóle nie zamyślała, nie? Rysiu, czemu ty tą gitarę niesiesz?
Tego nie.
A mam ochotę dziś coś zagrać.
Może auto było obok.
Ale piękne to jest.
No i zaśpiewał tę piosenkę.
No poczekaj. Próbuję sobie wyobrazić tą scenkę. Czyli wieje troszkę.
Troszkę, tak, bardzo wieje, tam wieje.
Wieje klify.
Tam, no.
On sobie usiadł pewnie.
I już zaczyna, kochanie, ja bym cię bardzo prosił, czy mogłabyś przyjąć.
Ona może też. No.
I tam nagle zacząłem przyjąć taka.
<laughs> Wchodzi sekcja smyczkowa.
To ona tak, co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Przychodzi kelner z takim maleńkim stolikiem, wiesz, nalewa wina.
O,
Ja uważam, że to jest bardzo ładny sposób na oświadczyny.
prawda?
Bardzo ładny.
Prawda? Też tak myślę.
No ja zrobiłem inaczej. Jak widzicie, ja zrobiłem bardzo januszowo.
Jak?
Ja uważam, że mimo tych oświadczeń padackich stanowimy z Karoliną całkiem sympatyczną parę.
Ważne, żeby to było takie po prostu twoje albo wasze. To w sensie każdy jest inny, każdy ma swoje różne odpały. Jeden na przykład, nie wiem, lubi kolekcjonować jakieś gry, czy coś tam.
Damskie majtki używane.
Wydaje mi się, że najważniejsze, żeby to było takie, że to jest wasza chwila, że to jest dla was, żebyście wy się dobrze bawili. Na przykład Karol uznał, że spoko jest tak, wiesz, pyk, restauracja, cyk.
Nasze. Ale uważam, że styl ma znaczenie, więc jeżeli masz pomysł, to może skonsultuj ten pomysł z jakimś kolegą. Masz znajomych, którzy ciebie znają, którzy twoją dziewczynę znają. Skonsultuj, jeżeli oni powiedzą, ty zajebisty pomysł, a jeżeli odpowiedzą w taki sposób, serio gra miejska?
Mhm.
To wtedy rozważ może inny rodzaj oświadczyn.
Bo też dla kobiet to jest ważne, w sensie ten moment. Czemu ci krzesło skwierczy?
Wiesz, ile WD-40 w niego wpryskałem w tym tygodniu? Twoje nie.
No poruszę się. Zobacz, 40 minut. Ola nas zabije.
Bawcie się dobrze. Ola, nie zabijaj.
Olo, przepraszam. Zostańcie.
Lekko. A potem na ślubie all you need is love.
Stronniczy. No, Karol, nie przeciągaj.